Otwiera pan safe z Pokemonami. Wycieczka do Asdy, co dzisiaj uda się znaleźć, żeby na tym zarobić? Na dzień dobry przywitały mnie te szczoteczki, ale coś słabe te przeceny. Tu mają w ogóle ciekawą opcję na, nie wiem po co wydrukowaną kartkę chowają w te akrylowe pudełka, skoro kto ma wziąć, ukraść kartkę? No dobra, tutaj G T A pięć, to bierzemy, to się zawsze dobrze sprzedaje, najlepiej sprzedająca się gra na świecie, czyli Minecraft. Tu były przeceny na tusze, Canona i H P, ale niestety połowa to jeszcze trochę za mało, żeby, dobry, żeby był na tym dobry zysk. Tu następna ciekawa opcja, po prostu zdjęcia gier zamiast... A, szkoda gadać, dziwny sklep. Dobra, tutaj półka clearance, ale tu jeszcze rzeczy jakieś ogrodowe, no takie trochę miks pierdółek w sumie, nie ogrodowe. Dobra, idziemy dalej, sprawdzić, czy znajdziemy te Garniery S P F trzydzieści, no ale tu niestety chyba wykupione. Tamte Nivea w tym sklepie nie były na promocji. A tutaj coś ciekawego, mamy ten Nubi, ale poskanowałem, to nie było żadnego. Tu kolejna rzecz, jakieś proszki do prania, to do celów prywatnych by mogło być. No dobra, zapytałem o te Pokemony i co? Otwiera pan safe z Pokemonami, co tu ciekawego mamy? A więc okazało się, że to mieli tylko zdjęcia, a nie te karty. Ale G T A wziąłem. Dzięki za oglądanie, pozdro.